Cześć, witam wszystkich. W tym odcinku chciałbym Wam przedstawić oczywiście kokpit do jedenastki. I tutaj oczywiście jeszcze w podsumowaniu naradzić się z Wami nieco. Ale żeby teraz nie nadwyrężać Waszej cierpliwości, serdecznie zapraszam na oczywiście relację ze sklejania i nie tylko oczywiście sklejania kokpitu do PZL P.11c z IBG Models. Otóż i ona przed Wami, miłego oglądania. Jak wiecie, na moim kanale mam pewne stałe przyzwyczajenia i to jest oczywiście jedno z nich, czyli pokazywanie wycinania pierwszej części, w tym przypadku spodniej strony elementu dolnego kokpitu. Nie trzeba za dużo obrabiać. Generalnie nie jest to nic trudnego. Wystarczy tutaj dodać do niego jeszcze parę elementów i będzie w ogóle super. <laughs> No i właśnie pierwszym z tych elementów jest fototrawiony zespół orczyka. Trzeba trochę tutaj natrudzić się, żeby go umieścić na miejscu, ale jest to i tak relatywnie dość prosta rzecz. Nieco kleju cyjanoakrylowego, w tym przypadku zwykłego, standardowego, nie tego żelowego. Okazało się, że w tym przypadku jakoś lepiej się mi on sprawdzał. No i dalej naturalna kolej rzeczy, fotel, pasy do fotela. No i tutaj już na klej wszystko osadzam. Pomagając sobie pick-up pencilem z RB Productions, czy jak tam się to nazywa, przyłączyłem dodatkowe detale, czyli koło chyba trymera i dźwignię regulacji fotela.
Oczywiście wszystkie elementy fototrawione montowałem klejem cyjanoakrylowym. Nawierciłem otwory pod tą osłonę napędu wałka radiostacji. No, dokładniej prądnicy zasilającej radiostację. Nie było tutaj żadnego problemu. No i cóż, mogłem zacząć malować. Na początek wszystko zostało podkryte czarnym podkładem Black Base z AK Interactive Xtreme Metal, a potem srebrną Hataką. Tą z zestawu dla polskich samolotów z września 1939 roku. Rozcieńczyłem ją dość mocno leveling thinnerem, no i okazało się, że już tak nie pruszy. Więc gdybym dodał jeszcze trochę, to może efekt byłby jeszcze lepszy tego thinera, ale ostatecznie, powiedzmy sobie szczerze, tego wszystkiego praktycznie nie będzie widać. Tablica przyrządu została pomalowana Hataką Night Black C041. No a całe wnętrze pozostałe właśnie tym srebrnym kolorem od Hataki. Karabiny z kolei zostały potraktowane gunmetalem, to też z AK Interactive. No i właśnie tutaj tablica przyrządów malowana na czarno, a fotel pomalowałem pędzlem na taki kolor właśnie, jaki teraz tutaj widzicie, mieszam. Oczywiście napiszę Wam, jakie to barwy zmieszałem. W każdym razie obie z Vallejo. I Pomalowałem tym fotel. W poprzednich jedenastkach go nie malowałem, co traktuję jako lekki błąd, bo w sumie no, mogłem pokazać, że tam jest metalowe jakoś pokrycie, ale jednak uważam, że fotel należało pomalować właśnie na taki mniej więcej skórzany kolor. Pasy na kolor bodajże ochry, czy tam jakiś British Uniform. Wypiszę wam wszystko, jak to zwykle robię pod filmem. Klamry pasów zostawiłem w naturalnym kolorze, znaczy naturalnym kolorze, w kolorze aluminium. Zagłówek pomalowałem na czarno, też farbą z AK Interactive. Tutaj również w ten sam sposób pomalowałem te zegary boczne, na które nie ma kalkomanii. Butlę tlenową na niebiesko, a na taki kolor miedziany zawór butli, co właśnie teraz widzicie. Dźwignie przepustnic, które są zaznaczone w kokpicie, oddałem na czerwono. Raczej taki drobny jest to detal, ale powiedzmy sobie szczerze, widać go nie będzie, więc to uproszczenie jest jakby zrozumiałe. Oczywiście naniosłem kalkomanię na tablicę przyrządów. Nie było tutaj żadnych niestandardowych trudności ani problemów z tym. I potem skleiłem wszystko w całość, co właśnie teraz widzicie. Tamiya Extra Thin Cement Quick Setting. W każdym razie nie było tutaj jakichś nadzwyczajnych trudności, chociaż trzeba się oczywiście do tego przyłożyć, no bo jednak ta kratownica wymaga tutaj zgrania wszystkiego ze sobą odpowiednio. Karabiny maszynowe wkleiłem uprzednio malując od zewnętrznej strony na kolor kadłuba, czyli ciemny khaki, tunele czy te zagłębienia, w których się znajdują. Inaczej byłoby to bardzo trudne do zrobienia na następnym etapie, ewentualnie trzeba by je po prostu pomalować razem z kadłubem i później poprawiać, a to tak nie zawsze może dobrze wyjść, więc wybrałem takie rozwiązanie.
Tutaj muszę też powiedzieć, że podoba mi się bardzo to, że IBG Models zrobiło je w całości, a nie tak jak Arma Hobby w częściach te karabiny maszynowe. No a na zakończenie widzicie nanoszenie czarnego washa z oil brushera. No i jeszcze trochę naniosłem takiego koloru ochry na pasy, no ale tak zupełnie minimalnie. I kolor błota na właśnie te okolice orczyka. No i cóż, teraz oczywiście zobaczycie, <laughs> jak to zwykle u mnie jest zdjęcia. Tym razem tylko dwa, no bo cóż, myślę, że dość szczegółowo w odcinku pokazałem, jak to sklejanie przebiegało. No i potem będzie podsumowanie z kilkoma, właściwie może nie kilkoma, ale z istotną informacją wewnątrz.
No i to tyle na dziś, jeśli chodzi o jedenastkę. A ponieważ nawet radzili, co po niektórzy, spotkałem taką propozycję, żeby nawet zrobić ankietę, co chcielibyście zobaczyć na kanale, więc może zamiast ankiety po prostu Was zapytam o Wasze pomysły. No wiadomo, to jest skala 1 do 72 i właściwie poza science fiction właściwie nie ma ograniczeń, więc podajcie, napiszcie, co chcielibyście tutaj zobaczyć. Ja oczywiście mam pewne plany, zresztą częściowo właśnie wynikające z różnych waszych propozycji. No ale każda taka uwaga jest cenna. Więc oczywiście piszcie śmiało. Dobrze, no i to by było tyle już w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, dziękuję Wam za wszystkie lajki, łapki w górę, kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc i za wszelkie wsparcie. Dzięki, trzymajcie się, cześć!